Nazywam się Karina Caruk. Jestem logopedą i pedagogiem. Wraz z P M Q Software stworzyłam aplikację logopedyczną z myślą o wsparciu terapii dzieci, u których zdiagnozowano wady wymowy. Ćwiczenia logopedyczne zawarte w aplikacji mogą być wykorzystywane podczas terapii w gabinecie przez specjalistów, jak również stanowią optymalną pomoc dla rodziców podczas ćwiczeń z dziećmi w domu. W aplikacji znajdziemy ćwiczenia różnych głosek na etapie wyrazu w różnych pozycjach: w nagłosie, śródgłosie i wygłosie. Ćwiczenia pomagają w nauce prawidłowej artykulacji oraz wspomagają rozwój mowy czynnej i biernej. Mogą być również wykorzystywane w ramach profilaktyki logopedycznej. Ćwiczenia powinny być wykonywane pod nadzorem osoby dorosłej. Ala, dzisiaj będziemy ćwiczyły głoskę sz na początku wyrazu. Ala, mamy do wyboru cztery gry. Rzut oka, powiedz, znajdź i pekseso. Zacznijmy od gry pierwszej. W tym ćwiczeniu powtórz słowa, które usłyszysz. Kliknij.
Popatrz na obrazek i powtórz słowo. Szabla.
Szabla.
Świetnie. Dalej.
Szachy.
Szachy.
Bardzo dobrze. Ala, pójdźmy do gry drugiej. Powtórz słowo, gdy ikonka mikrofonu się zaświeci. Kliknij.
Powtórz słowo, gdy ikonka mikrofonu się zaświeci. Szabla.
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 Bardzo dobrze. Ala, w grze trzeciej trzeba powtórzyć słowo, a następnie odnaleźć odpowiedni obrazek. Kliknij.
Powtórz słowo i wybierz odpowiedni obrazek. Szelki.
Szelki.
Bardzo dobrze.
Szef.
Szef.
Świetnie.
Szakal.
Ala, w ostatnim zadaniu powtórzysz słowa, które usłyszysz. Trzeba uważnie przyglądać się obrazkom, aby znaleźć dwa takie same. Kliknij.
Znajdź dwa takie same obrazki. Powtórz słowa, które usłyszysz. Szpak.
Powtórz.
Szpak.
Szabla.
Szabla.
Szalik.
Szalik.
Szuflada.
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 Świetnie, Ala.